Jest tu swego rodzaju cisza. Nie cisza zakłócana ludzkimi rozmowami, krokami, e, powiewem wiatru, szumem potoku czy grzmieniem burzy. Nie ta mechaniczna, nie ta fizyczna, ale ta duchowa, wewnętrzna. Taką ciszę e, wszyscy posiadamy. I jest ona swego rodzaju językiem. Językiem miłości. Miłości do siebie, miłości do innych ludzi, miłości do przyrody. A ponieważ tu w górach ta cisza jest w cudzysłowie najbardziej krzykliwa, najbardziej wyzywająca, najbardziej pociągająca. Z tego względu, że tu jest prawdziwa natura, a w naturze, w tym, co nie jest wykonane ręką człowieka, nie jest zaprojektowane przez człowieka, nie jest zrobione na użytek człowieka, to jest tej miłości dużo. Człowiek też czyni wiele z miłości. Wiele z miłości do, do ludzi, do pracy, do współczucia czy współodczuwania. Ale ja mówię o tej takiej naturalnej, takiej, która się zrodziła bez żadnego celu. I tutaj cisza jest językiem natury, jest językiem miłości, jest językiem wolności, jest językiem uniwersalnym, jest prawdą. I w związku z tym dlatego nas ta cisza tak pociąga. Prawda, wolność, miłość zawsze pociągały, zawsze będą pociągać. A poza tym jest tutaj jeszcze innego rodzaju cisza. Czy być może ta sama cisza, tylko inaczej opisana słowami, dlatego że ciszy opisać się słowami nie da. Jej trzeba doświadczyć.
I tą ciszą jest nie to, co było, to, co będzie, ale to, co jest teraz. To, co jest teraz, obywa się bez słowa, bez myśli, tylko uczucie, tylko wrażenie, tylko emocja, tylko współodczuwanie, odczuwanie, tylko taniec, rozumiany też nie jako mm, ruch fizyczny, pewien układ ciała, ale jako taniec z ciszą, czy rozmowa przy użyciu języka ciszy. Takie współgranie, zjednoczenie z naturą, z, z istotami. Wszelkiego, wszelkimi istotami, takimi jak tutaj. Tu jest a, hmm. No właśnie, cisza. Czasami lepiej nic nie mówić, tylko popatrzeć. To jest takie miejsce, w którym tak naprawdę nic nie trzeba mówić. A wyjdę na troszeczkę otwartej przestrzeni i to pokażę. To, co pokazuję, to jest to, co rozumiem pod tym słowem cisza. Nie jest w stanie tego wyrazić taniec, śpiew, muzyka. Nie jest w stanie tego wyrazić słowo, poezja, opis. Dzień dobry. Nic nie jest w stanie tego wyrazić. Ale to jest właśnie cisza.
Odczuwasz tą ciszę być może razem ze mną. Fakt, że będzie to z odtworzenia, czyli będzie to pewnego rodzaju historia. Natomiast ciszę przeżywa się zawsze tu i teraz. Musisz tu przyjechać i doświadczyć na sobie tej ciszy, tak jak ja jej doświadczam. Teraz ją zakłócam słowami, ale chciałem Ci ją pokazać. Być może odkryjesz tą ciszę. I co ciekawe, powiedziałem odkryjesz, bo tak naprawdę można ją odkryć. To, co tutaj wszystko jest nagromadzone, ta cała natura, góry, Tatry, dolina, hala, domki zbudowane ręką człowieka, szum potoków, kolor kwiatów, śpiew ptaków, głosy ludzi. To jest wszystko cisza ze świata wewnętrznego. A tak naprawdę my poszukujemy, ale bardziej odkrywamy. Bo, bo jej nie trzeba szukać, ją tylko trzeba odkryć, bo ona zawsze jest. Odkrywamy tą ciszę, swoją własną ciszę, swój wewnętrzny świat. I ten nasz wewnętrzny świat, ta, to bogactwo tego wewnętrznego świata jest wyrażane językiem ciszy. Tak ja to pojmuję. A ponieważ tutaj w tym otoczeniu jakby najłatwiej to odkryć, więc dlatego nas tu ciągnie. Nie dlatego, żeby się zmęczyć, nie dlatego, żeby zrobić kilka ładnych fotek albo nakręcić taki film, ale po to, żeby odkryć swoją własną ciszę, swoją własną pustkę, swoje, swojego, swoje własne ja, żeby poczuć się sobą, żeby odkryć, kim jestem. To jest ta cisza. Przyjrzyjmy się zatem tej ciszy, już bez słów. Tak ja za każdym razem ją oglądam, gdy tu przychodzę.
Dobrze. Usłyszałeś brzmienie ciszy, górskiej ciszy, tatrzańskiej ciszy, brzmienie własnej ciszy. Hej.